Cześć i czołem! Z tej strony NgeloQuerro w kolejnej części przygód w Eldeńskim Kręgu. Mieliśmy okazję eksplorować tutaj wyklęte katakumby chyba, o ile dobrze kojarzę. I zdobyliśmy całkiem ciekawą katanę, ale niestety jeszcze nie mogę z niej sobie skorzystać, gdyż iż ponieważ dlatego, że no, nie mam wystarczającej zręczności, ale na pewno w nią zainwestuję. Tego każdy i wszędzie może być pewien. O, skubany mnie tu od tyłu próbuje ciachać. Bardzo dobrze. Hopsa. I hopsa. No tylko niestety, tylko niestety ee, nie zużyłem sobie wcześniej mojej mikstury i dupa blada. Dobra, mniejsza z tym. Spójrzmy ogółem sytuację, jaka ma miejsce na mapie. Mamy tutaj jakieś koloseum, możemy się tu ruszyć, aczkolwiek z tego co kojarzę, tam pojawi się zmatowieniec. A, nie zauważyłem was, sorry. Ło! Ej, skończ skakać jak małpa. No, w końcu. Kubaniutki, no. A jak ktoś tu coś... Nie, nikt ni niczego nie miał. Dobra. Mam nadzieję, że ten olbrzym się tu nie zrespił. Ale nie, raczej nie. Okej. A zatem chodźmy tutaj. No już myślałem, ukryta ściana, że będzie, ale <laughs> jednak nie. Okej. Jesteśmy tutaj. Ale to co, ja na górę nie mogę nigdzie wskoczyć? Duch mi coś powie teraz, jak porozbijałem te katakumby? Nie. Niestety niczego nie powie. A, tędy jest zejście, okej. Co to jest? No, jeszcze raz, bardzo dobrze.
Mamy jakiś posterunek znowu. Mamy tam jakiegoś rycerzyka i też mamy pieski. Przywołajmy sobie te chochliki. O, udało się. Wow. Aj, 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 aj. Powiem szczerze, że było blisko, ale niestety nie udało się. No, te psy są bardzo irytujące. Ogółem to najlepią, najlepszą teraz tutaj strategią byłoby po prostu wziąć i... A co to jest? A, pułapki chyba jakieś. No niestety tam nie wskoczę. Chociaż... Nie, wskoczę tędy. E, e, uciekaj. Bardzo dobrze. No i dobra, co my tu mamy? Praktycznie nic. Jedynie większym takim przeciwnikiem gorszym są te psy i ten rycerz. No, to nie tutaj. Ło! Dobra, uciekamy. Aj, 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 aj. Dobra, odwrót. I zabijemy. Bardzo dobrze. A, tamten jeszcze jest ok.
Pięknie. No i super. Jak widać, nie poszło tak źle. Mamy też tutaj jakiś, jakąś skrzynię. Tarcza z żel-, żelazkowa z herbem bestii. Chyba niczego tu nie będzie, ale tu na pewno jakiś ziomek szedł. A, w krzakach siedział, okej. Co miał? Grzyba. <laughs> No dobra. Przed tobą pułapka? Gdzie? A. Faktycznie, no. Nie zauważyłbym jej. Ja wejdę tu w jakiś sposób do góry? Nie, raczej nie. No też w sumie tutaj niczego nie znajdziemy. Tam u góry coś jest. Z tego co kojarzę, to to się aktywuje. Tylko muszę na górę jakoś wejść. Ale to tędy i po problemie. Tylko że, tylko że to jest tutaj jakaś kraina tych olbrzymów, także nie chcę za bardzo z nimi walczyć, bo jeszcze nie jest ten odpowiedni moment, żeby tutaj swobodnie móc sobie na to pozwolić. Tam to jest, ale tutaj jeszcze sobie na górę wejdę. Po pierwsze smutek. No widoki ładne. Ale nie jesteśmy tu rzecz jasna dla widoków. Ej, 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 co ja zrobiłem? Czemu ja tu gdzieś w ogóle skoczyłem sobie tak na ślepaka? A, no tak, bo ja nie mam tutaj butelek teraz. Skończyły mi się. Dobra, jeszcze raz tam zeskoczmy sobie. Tylko że tym razem po ludzku. Ale to się aktywowało z tego co pamiętam. Czemu nie mogę? Hmm, dziwna sprawa.
Hello? Can you hear me? Help me. I'm stuck.
No słyszę cię, ale...
Hello?
No nie, nic mi się nie stanie.
Anyone? Oh, my stars. I'm so happy to see you.
I am Alexander, also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this?
No oczywiście, że ci pomożemy.
My thanks, a thousand thanks. Just give me a good smack from the rear with something nice and big, and I'll pop clean out, I'm sure.
O, nie chcesz tego.
Don't dally.
<laughs>
Uh, there's no need to fret. I'm very well trained. Give it your all, I say.
Okej. Triumfalna ulga. Patrz, dziura. <laughs>
Ah, well played, good sir. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelled the end of me. <laughs> Ah, well, I'm out now, and that's what counts.
Dobry żart.
I thank you. And as a token of my appreciation, I'd like you to have this.
Szlachetne mięso. Tylko on mięso wziął.
Once again, pleasure is mine. I am the warrior Jar known as Alexander. Iron Fist Alexander, in fact. I journey to the east, where I intend to further my education in the ways of war. And beyond these lands lie the scarlet, rot-blighted Caelid Wilds. And upon their southern edge is Redmane Castle, in which a festival of combat is being held. I'd heard whispers of such festivities before. Doesn't the notion set your breast aflutter? <laughs>
Miejmy nadzieję, że nie spotkamy się tam na arenie.
I'm heading eastward to Redmane Castle. I heard
No ja mówił. Powtarza się, więc... Okej. Na razie to i tak i tak nie mam za bardzo co ryzykować, bo... No jakby nie... O. Utracona łaska. Na razie nie mam co ryzykować tam, żeby pójść, ze względu na to, że no... Nie mam w ogóle butelek z życiem, a samego życia też mam mało, więc... Ups. No ale tutaj już mamy punkt utraconej łaski, więc na luzie sobie poradzimy. Jestem tylko ciekawy, czy poradziłbym sobie też z tym dzbanogłowym tutaj, co jest. Nie wiem nawet, czy chcę próbować, ale w sumie... Czemu nie? Mamy blisko tutaj do miejsca łaski, jak gdyby co. Więc śmiało możemy spróbować. Nie możemy sobie przywołać chochlików. Aha.
O! Au, tak prosto w kręgosłup. Uh! To musiało boleć. Dobra, w ogóle... A, bo tu coś jeszcze leży. Tu też ktoś jeszcze w ogóle leży. Tam też, tam też. Zbliża się drzewo. O, kamień kowalski, przyda się. No dobra, bo my tutaj w ogóle wkroczymy sobie na nowy obszar przy Moście Świętych, ale tego nie chcemy. Na razie wolę skupiać się tutaj na eksploracji do pełna jednego reg- o! Jednego regionu. A tam chyba na dole nigdy nie byłem. A, ale tu można zbiec tamtędy. Dobra, ale nie będziemy i tak i tak się tutaj na tym skupiać. Po prostu wyeksplorujemy jeden element, segment, a później będziemy się martwić i bawić dalej. O, to mi jest akurat niepotrzebne. Jeśli tędy polecę... No w sumie mogę, czemu by nie? Ło! Ej! Nie, dobra. Z tym dużym jeszcze nie będę walczył. I tutaj też to średnio wygląda, bo mamy olbrzyma. Znaczy, mi nie wygląda to średnio, bo równie dobrze mogę zrobić po prostu tak. Zaatakować go dwoma szybkimi ciosami. Raz. O, ewentualnie nie. O, udało się. Oj, znowu. A jednak się udało. I tysiąc doświadczenia, znaczy tysiąc run też za niego skoczyło. Okej.
Czyli nie było to aż takie ciężkie. Wystarczy po prostu dobrze atakować. Tu na tej polance chyba niczego ciekawego nie zdobędziemy. Tym bardziej, że tutaj mamy tak naprawdę taką troszeczkę przepaść. Ale możemy sobie na przykład zeskoczyć tam na dół. Czyli tutaj. W tym akurat rejonie tu już poniekąd byliśmy. No właśnie, pogrobno. Chyba tu na, tutaj nawet chyba próbowałem wskoczyć. Tam jest posterunek, przy którym też byłem. Tak mi się wydaje. Tak, stamtąd zeskakuje ten olbrzym na dół, a tam mamy jakieś miejsce łaski i chatkę. Okej. O ja pierniczę, nie trafiłem naprawdę. O, to taka trochę konkretna wataha. Dobra. Będzie łatwiej w ten sposób. A, jeszcze jeden. Po drugiej stronie był... Była chatka. Tutaj znowu jest ten taki dziwny pomnik. A, i tutaj mamy tą, tą przełęcz taką. Mamy też zejście na dół całkowite. O, tu mogę sprawdzić coś. Okej. Hmm. Przewodnik i strażnik bramy dla wracających korzeni. Ile za niedźwiedzia? piętnaście? O to nie, dziękuję. Bez jaj, ej. Czemu nie mogę podskoczyć? Kamień Kowalski. Co to za chatka tutaj jest? Szopa artysty.
O, możemy zebrać obraz, wyczucie kierunku. Heh, no dobra. Będziemy mogli chyba też postać ulepszyć sobie. Dokładnie. No i świetnie. Jakie piękne widoki. Tam mamy złote drzewo. Pomniejsze złote drzewo. A tam w ogóle jest całkiem na wprost ten pomnik chyba podobny do tego, co, z czego my korzystamy, ale dobra. To coś nakazuje nam iść na dół. W związku z czym może spróbujemy się tam przedostać, tym bardziej, że awansowaliśmy na jakiś tam kolejny poziom. W związku z czym możemy teraz sobie tutaj właśnie sprawdzić, co tam jest. Bo no nie mamy za bardzo, za dużo do stracenia, o może tak bym to nazwał. Tylko żebym ja tutaj jeszcze mógł jakoś bezpiecznie zeskoczyć, ale chyba będziemy mogli. O ja pierniczę. <laughs> O, trochę krzywo zeskoczyłem, muszę przyznać. Nie ma co ukrywać. <laughs> O masakra. Dobra, dawaj mi mojego konika. Mm, tam są moje duszki gdzieś. E, tylko żebym zaraz sobie nie przewalił właśnie. A, one tu są przy brzegu. Przesuń się. Dobra, jakieś lilie tu są. Okej. O ja pierniczę. No dobra, coś tu jest. Katakumby w ogóle. Katakumby mętnych wód. No okej. Ja myślę, że tutaj sobie zakończymy oczywiście ten odcinek. A w kolejnym, no cóż, mamy temat katakumby mętnych wód. Dziękuję za uwagę. Do zobaczyska w kolejnym odcinku Elden Ring.